Ulica potrafi wychowywać. To tutaj mniejsi i więksi chłopcy wymyślają zabawy i psoty. Jak się nudzisz, to możesz wszystko. Świat stoi otworem przed każdym znudzonym kolem. Noc też zapewne wpływa na procesy myślowe różnych łysych i dresowych głów. Ci dwaj wymyślili rozrywkę. Jeszcze tylko braterski uścisk i do szwendania marsz. Po chwili stają się zbieraczami anten samochodowych. Ale wymyślili. Ciekawe, czy ta się nada. Ciekawe, czy ta się nada. Mam cię, antenko. Sprawnie cię odkręcę i już za pazuchę. Ciekawe, czy można to godziwie sprzedać na jakimś realnym lub sieciowym bazarze. Kamerko, nie po nogach. Co, wstydzisz się? Masz rację. Dobra kamerka, teraz ich dobrze widać. I ten las anten wystających, za przeproszeniem, tyłka. Ciekawe, co w antenowym amoku kolesie preferują. Dłuższe, cieńsze, a może i takie, i takie. A może im wszystko jedno. I kolejny antenowy obrocik, spojrzenie, odkręcenie. Szwendaczek w pełnym rozkwicie. I jeszcze jedna. Kolekcja rozrasta się. Ciekawi kolekcjonerzy. Co, kamerko, już nie dowidzisz? Co się dzieje? Tak, tak, lepiej odpuścić tym kolesiom. A może oni planują dołączenie do Teletubisi? Właśnie zdobyli ważny element wystroju. Tylko wkręcić w łeb i gotowe.